Czas na Powiatowy Serwis Informacyjny, a w nim comiesięczne zestawienie istotnych spraw dla mieszkańców powiatu i najważniejszych decyzji podjętych przez powiatowy samorząd. Uczniowie już zdążyli zapomnieć o wakacjach. Od dwóch miesięcy trwa rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. czwartego września zorganizowano oficjalne rozpoczęcie szkoły w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego numer jeden w Raciborzu.
Wyjątkowe miejsce, do którego osobiście czuję bardzo wielki sentyment, ale nie ukrywam, że cieszę się, bo sama inauguracja poprzedziła część dotycząca przekazania sztandaru tutaj tej właśnie placówce, z czego się niezmiennie cieszę, ale również rozpoczęliśmy formalnie ten rok szkolny, w którym młodzież, mam nadzieję, będzie zdobyła wiele nowych doświadczeń, wiele nowej wiedzy. Jako powiat, jako starosta powiedziałem, że wspieramy te wydarzenia, wspieramy młodzież w różnego rodzaju inicjatywach, wyjazdach. Chcemy to kontynuować, a młodzieży przede wszystkim zdrowia i wytrwałości na ten kolejny rok. I to, co powiedziałem, oby do wakacji.
Podczas inauguracji dyrektor C K Z I U numer jeden podziękował Radzie Rodziców za podarowanie szkole sztandaru. Przedstawiono także nauczycieli, którzy w czasie wakacji nie próżnowali i zdobyli awanse zawodowe na stopień nauczyciela mianowanego. Oficjalnie zakończył się remont ulicy Kolejowej. Za realizację inwestycji odpowiadał powiat raciborski, a finansowana była ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, Lasów Państwowych oraz budżetu powiatu raciborskiego i miasta Racibórz.
Jako powiat stawiamy na to, żeby odblokować w końcu to miasto dzisiaj tak symbolicznie, bo, bo droga już jest przejezdna, z czego się niezmiennie cieszę, ale chcieliśmy poinformować o tym mieszkańców. Ulica właśnie za naszymi plecami, ulica Kolejowa, która jest realizowana w ramach bardzo wielkiego zadania prowadzonego przez powiat. Zadanie za prawie osiemnaście milionów złotych, składające się tak z pięciu takich części, czyli i wiejskiej, i ronda, i tutaj łąkowej, kolejowej, są w trakcie realizacji. Nasze inwestycje prowadzone oczywiście zgodnie z harmonogramem, tak jak zapowiedzieliśmy już od początku września. Ten odcinek jest otwarty.
A to nie koniec remontów. Obecnie trwa przebudowa ronda na Placu Konstytucji trzeciego Maja wraz z dojazdami. Planuje się zakończenie tego zadania do pierwszego grudnia bieżącego roku. W Starostwie Powiatowym odbyła się uroczystość wręczenia nagród dla uczniów raciborskich szkół ponadpodstawowych w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. W wydarzeniu wzięli także udział dyrektorzy powiatowych szkół.
Jak co roku odbywa się takie spotkanie, podczas którego podsumowujemy ciężką pracę młodzieży. Wręczam nagrody starosty za wybitne osiągnięcia w różnych dziedzinach, przede wszystkim właśnie kultury, nauki, sportu. Cieszę się, bo tak jak wielokrotnie podkreślałem, młodzież to nasza przyszłość, więc tutaj warto docenić te starania, które młodzież realizuje, ale i reprezentuje godnie powiat, bo tutaj na wielu szczeblach właśnie te osiągnięcia są doceniane. Ja jako starosta w imieniu całego naszego powiatu chcę im dzisiaj bardzo serdecznie podziękować.
Nagrody starosty są wyróżnieniem dla uczniów osiągających wybitne rezultaty w egzaminach oraz olimpiadach. W sumie powiat na ten cel przeznaczył sto osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Nagrodzonym uczniom serdecznie gratulujemy. szesnastego września w szpitalu rejonowym imienia doktora Józefa Rostka w Raciborzu zorganizowano piknik dla przyszłych rodziców. Pary planujące powiększenie rodziny mogły zobaczyć, w jakich warunkach dzieci przychodzą na świat. Dzień otwarty porodówki to wspólny pomysł załogi tego oddziału. Pierwsza edycja wydarzenia cieszyła się ogromnym zainteresowaniem, więc zdecydowano się na powtórzenie zaproszenia dla przyszłych rodziców. Poza zwiedzaniem szpitalnych wnętrz na uczestników pikniku czekało wiele cennych spotkań. Pielęgniarki udzielały wskazówek dotyczących pielęgnacji noworodka, lekarze odpowiadali na pytania związane z ciążą i połogiem, a zewnętrzne firmy prezentowały swój sprzęt niezbędny dla młodych rodziców. Po raz kolejny wydarzenie odbiło się szerokim echem wśród mieszkańców naszego regionu i jak zapowiedzieli organizatorzy, z pewnością zostanie powtórzone.